Widzieliście piekło, dokąd idą dusze biednych grzeszników. Jeśli zrobi się to, co ja wam powiem, wielu z nich zostanie uratowanych. Rosja się nawróci, zapanuje pokój. Ale jeśli tego nie uczynimy, Rosja rozszerzy swoje błędne nauki po świecie, wywołując wojny, prześladowania sprawiedliwych. Papież będzie bardzo cierpiał, całe narody zginą z powierzchni ziemi. Czas nagli, bo te znaki, które zapowiedziała Maryja, wypełniły się. Za papieża Piusa XI miała się rozpocząć wojna i to się stało. Była zorza polarna jako znak owego światła, które miało zwiastować nadejście oczyszczenia. Ona miała miejsce. Oto stał się również zamach na Jana Pawła II, który, jak sam powiedział, dzięki Maryi, tylko dzięki jej opiece został zatrzymany na progu śmierci. Oto całe narody zginą z powierzchni ziemi. Oto widzimy, czym jest dzisiaj Rosja, czym są jej wpływy. Czas nagli, by to wszystko zmienić. Maryja nam mówi jak. Tą drogą to nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi. Poświęcenie Rosji i wynagrodzenie w pierwsze soboty. Nadszedł czas, powiedziała Maryja w 1929 roku, by papież z biskupami całego świata dokonał tego aktu poświęcenia Rosji. Jak wiemy, Jan Paweł II 3 lata po zamachu ten znak, ten akt uczynił. Wiemy, że oto teraz Ojciec Święty Franciszek ten akt ponowi. Ojciec Święty czyni ponownie znak, by nas zapalić do dzieła. Ale do nas skierowana jest prośba, by wynagradzać w pierwsze soboty. Akt został uczyniony, będzie ponowiony. Trzeba naszego zaangażowania. Trzeba podjęcia wynagrodzenia w pierwsze soboty. Jeśli ludzie me życzenia spełnią, Rosja się nawróci. Zapanuje pokój.
Zatem trzeba naszego wspólnego wysiłku. Wojownicy Maryi zapalają pochodnie. Wojownicy Maryi biją w dzwonie, zapraszają nas, wszystkich Polaków, Ukraińców, naszych braci Rosjan. Zapraszają wszystkich do wspólnego dzieła. Razem stańmy w pierwszą sobotę do modlitwy. Jakiej modlitwy? Wynagradzającej Niepokalanemu Sercu. Modlitwy, o której prosiła Maryja. Stańmy zatem. Rozpocznijmy pierwszą sobotę miesiąca, 2 kwietnia. Ale kontynuujmy, bowiem Maryja prosiła nie o jedną, ale o 5 kolejnych pierwszych sobot miesiąca. Złóżmy do skarbca Bożego nasz dar. Stańmy razem. Pierwsza sobota miesiąca, 2 kwietnia, już niebawem. Stańmy do modlitwy. Dołączmy do wielkiej rzeszy wojowników Maryi. Połączmy się jako Polacy, Ukraińcy, Rosjanie. Stańmy do modlitwy i uczyńmy to, o co prosiła Maryja. By, jak powiedział Jan Paweł II, nadszedł nowy, lepszy świat. Bo stary gnębi nas i budzi w nas lęk. Niech nadejdzie nowy, lepszy świat. Niech nadejdzie czas pokoju dla Polski, Ukrainy, Rosji i świata. Niech Rosja się nawróci. Nie siłą, gwałtem, modlitwą. Zgodnie z Bożą pedagogią. Błogosławieństwo dla Polski.pl. Tam więcej informacji. Pierwsza sobota, 2 kwietnia. Razem z wojownikami Maryi. Polska, Ukraina, Rosja. Niech połączy nas serce Maryi.